Zapraszamy na nowego vloga. Idziemy właśnie na event urodzin Barbie, które to już są?
sześćdziesiąt piąte.
sześćdziesiąte piąte.
No, zapraszamy Was z nami. Boże, patrzcie, jak ładnie to wszystko wygląda z zewnątrz. Patrycja robi właśnie taste test loda Barbie.
Okej, a więc tak. Tutaj mam sorbet malina. Teraz wszystko wywali na ziemię plum.
To było to możliwe.
Pycha. Banan słony karmel. I love.
Sobie chyba pyszne.
Chcesz spróbować?
No daj.
Nie potrafię. Mm. Sorbet dobry. Banan słony karmel najlepszy.
Taste test loda Barbie.
Niestety z powodu praw autorskich musiałyśmy wyciszyć dźwięk, ale jak widzicie tutaj Oliwia osiem na dziesięć, Baszkona próbuje. Nie wiadomo, czy to dobre, czy to złe, mini show dance. Um, tak, tutaj Baszkona mówi, że no taki za zimny ten lód, z tego co pamiętam. Powiedzmy, że uznajemy ten argument. U mnie jest tak, że coś mi posmakuje lub nie. Mam specyficzne kubki smakowe, ale w przypadku tego loda było to nie. Tutaj możecie jeszcze zobaczyć, jak wyglądał event. Wszędzie był róż i lalki Barbie. Zresztą, jak możecie zobaczyć, w zimnym zestawie mamy swoje osobiste, żywe lalki Barbie.
Wielki zimny zestaw na lustrze, po prostu zawis. Bardzo fajny event, szkoda, że nie zdążyłyśmy na koncert Julii Pośnik.
Jezu, właśnie ja jestem szczerze załamana, bo ja uwielbiam Julkę Pośnik. Minęłam ją parę razy, ale nigdy nie usłyszałam. Szkoda.
<laughs> No, ale ogólnie było bardzo przyjemnie.
Tak, super, super, ekstra.
Polecamy. My na tle Barbie sześćdziesiąt pięć.
Uhu.
Ogólnie chciałyśmy, żeby nam zrobiły koncert, ale powoli mamy dość.
Walking around and now, what do you call them? Oh, feet!
Cześć, jesteśmy już po evencie Barbie. Było mega fajnie, ale szkoda, że nie zdążyłyśmy na koncert, bo ogólnie wcześniej był koncert Julii Pośnik.
Na co?
Na koncert, ja super nie jak kupa. Dobry. Ale ogólnie było bardzo przyjemnie i dostaliśmy, patrzcie, jakie zajebiste lalki.
Jezu, patrzcie na moją Barbie i patrzcie na waszą.
No, Patty ma najładniejszą.
Ja mam Kuba Patecki, po prostu jako Barbie.
Boże, jeszcze ma goryla!
Patrycja dostała najlepszą Barbie.
No, a nie, no my też mamy ładne, ale Patty ma najładniejszą.
A ona ma kabaretki w ogóle jeszcze, I love it.
No, śliczna jest.
Dodatki, pokaż te dodatki.
Play the game.
Kaseta, maska, torebka, jakieś kwiaty.
Szczotka. No, śliczna.
Czekajcie, jeszcze pokażę wam, e, Greta i Oliwka w ogóle dostały taką samą lalkę, czy to przeznaczenie? Ciekawe.
Mhm. Mamy w ogóle y, chyba jakąś aktorkę.
To jest Anna, Anna Wang.
Tak. Anna May Wang.
Wong? Wong? Wang?
A to jest Inspirate... Oh no. Woman's Series.
Inspiring Woman Series.
<laughs>
To była jakaś aktorka, ale ja nie
To musi być wasza
Tak.
wiem jaka.
inspiracja po prostu teraz w makijażu.
<laughs>
Grzeweczkę sobie taką.
Cześć! Jesteśmy w dniu trzecim naszego vloga. Mieliśmy iść na Sapko kebab, Albo zamknięty, był do czwartej, a dosłownie jak przyjechaliśmy, była czwarta dwadzieścia. Więc jesteśmy na Kebab Kingu, najbardziej syrskim kebabie na świecie.
Jakim? A, Kebab Kingu, tak, to prawda.
Kebab King.
Kingu.
Niestety ja go znalazłam.
Ale fryto kebab, szczerze, patrz, jakie to jest dużo.
Jakiej głowa.
Ale czy jest dobre?
A dobre?
No, ale
Czy jest dobre?
Dobre mięso?
w moim stanie dzisiejszym wszystko jest dobre.
A jakie wzięłaś?
No, misiana, misiana.
Mieszane, mieszane. Okej.
Nie, branie misiana.
Okej, okej. I co? Jak oceniasz?
Mocna siódemka.
Ale to i tak chyba nie jest źle. A ty jak oceniasz?
Ja... No też, no, no siódemka, siódemka może być. A w sumie teraz nie, nie ma jeszcze teraz obiektywnej opinii, bo to jest pierwszy gryz dopiero.
Greta jeszcze nie ocenia, bo jeszcze nie dostała.
Ugryzę tam, gdzie jest sos.
Gdzie chcesz?
Mm. Brakuje mi tutaj surówki.
Zamawiam.
Czerwonej kapusty.
Mm, ulubiona Oliwii.
To by było wtedy mega, po prostu mega by było. Ale nie jest ogólnie złe. To mięso nawet jest dobre.
Chapaj.
Jak na czwartą pięćdziesiąt sześć? Jest naprawdę w porządku, jest w porządku, jest w porządku.
Nie ma najgorzej. Mm.
Jem teraz frytki.
Ocena frytek za... Co to jest Kebab King?
Sara, ugryź się to, co ty ocenisz. Ugryź się.
O kurwa.
Czujesz to? Jakie twarde? Ale ogólnie dobre.
Kamień.
Ale masz te same frytki w kebabie dosłownie.
Ale pyszne.
Dużo zmięknięte.
Dlatego, że te są miękkie, a te są dosłownie twarde, ale nic nie szkodzi. Jakby ketchup jest pyszny i to ratuje.
Tak. Hi guys, jest piąta...
Hi.
Czekajcie, ile?
Piąta...
Piąta trzydzieści osiem. Niedziela już.
Ja.
Wracamy, zjadliśmy pysznego kebaba.
Wracamy z imprezy Grail Pointa.
Yeah! Szkoda, że wam nie nagrywałyśmy, ale no zapomniałyśmy.
Bo zapomniałyśmy i w sumie tyle się działo i tyle było ludu, że szczerze ciężko było nawet się podrapać po dupsku, a co dopiero wyjąć telefon i nagrywać wśród ludzi, więc jakby musicie nam wierzyć, że było super.
Podupsko. No.
Jak wracamy o tej godzinie, to było super.
No. To było super.
<laughs> To było super, no.
Nie, ale ogólnie fajnie, że byliście z nami w tej podróży weekendowej i no do zobaczenia w następnym vlogu.